Cześć, z tej strony Mikołaj, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam moje wszystkie skiny w 2023 roku. Zostawcie tutaj, uwaga, uwaga, 30 łapek w górę, a jeżeli wbijecie 100 łapek w górę, uwaga, to jest wasz challenge, jeżeli wbijecie 100 łapek w górę w 72 godziny, to będzie konkurs o 50 zł lub 5 osób wygra po 20 zł. Więc już od razu w komentarzach napiszcie biorę udział i jeżeli wbijecie te 100 łapek w 72 godziny, to będzie konkurs o 50 zł lub dla 5 osób po 20 zł. Także już napiszcie, ale musicie mieć jeszcze dzwonek, łapkę w górę pod tym odcinkiem i musicie ten cały film obejrzeć i zostawić subskrypcję z dzwonkiem. Okej, no to lecimy. Jeszcze przed startem odblokujmy sobie tutaj chromatyczne punkty. Dlaczego? Bo po prostu za niedługo już będę odblokowywał księżycową sławę, ale to jeszcze nie w dzisiejszym odcinku. Najprawdopodobniej w przyszłym lub jeszcze przy przyszłym odcinku, bo widzicie, że mam tam tyle, 1300 mi brakuje, a 700, no to praktycznie prawie mam całą, więc już niedługo będzie księżycowa sława. No, nie tryharduję, więc na spokojnie. Dobra, no to przedstawię Wam wszystkie skiny. Jeszcze w gratisie Wam pokażę też odznaki, ile mam odznak do każdej postaci. Także zaczynam od Sherki. Mam tutaj dwa skiny i możecie w sumie jeszcze ocenić moją szafkę od 1 do 10. W sumie moje wszystkie skiny. No i tutaj oczywiście są odznaki. Mam tu praktycznie prawie, prawie wszystkie. A ogólnie jeszcze to nity nie mam, ale ogólnie jeszcze tutaj macie spraye. Takie mam spraye. No i tu jeszcze mam takie odznaki. Tyle mam odznak, także dobra. No to lecimy. Od Colt mam aż 3 skiny. Jeżeli chodzi o Bulla, to również mam 3 skiny. Możecie ogólnie policzyć te skiny. Do Brocka mam tego jednego skina, ale niedługo będzie na pewno 2. Do El Primo mam niestety 0. Do Barleya mam aż 3. Do Poco mam jednego. Do Rose'y mam jednego. Do Jessie mam jednego. Do Dynamike'a mam aż 2. Do Tika mam niestety 0. Do Ośmiobitowca 0. Do Rico mam jednego. Do Daryla mam aż 4. Także rekord chyba moich skinów. Do Penny mam niestety 0. Do Carla mam aż 3. Do Jackie mam 0. Do Gaza mam 0. Do Bo mam tylko tego jednego, ale tego bardzo fajnego. Do Emz mam 2 skiny. Do Stu mam jednego skina. Do Piperki mam jednego skina. Do Pamki mam niestety 0 skinów. Do Franka mam 0 skinów. Do Bibi mam jednego. Do B mam 0. Do Nani mam 0. Do Edgara mam jednego.
Do Griffa mam 0, do Groma też, do Bonnie też, do Hanka też, do Mortisa też, do Tary mam błękitną Tarę, do Gina mam jednego, do Maxa nie mam, do Pana P chyba też nie mam. No dużo mam, niby mam mało skinów, ale tak naprawdę mam dużo, bo mam więcej niż chyba 50, więc tak mam dużo, ale jeszcze wam pokażę moje te omotki i tak dalej. Do Greya mam niestety 0, do Willow mam jednego, do Spike'a nie ma, do tego nie mam, do Leona mam Halloweenowego, więc tutaj mam jakiegoś skina. Tutaj mam do Chestera kolejnego skina. Do Gale'a mam tego, do Surge'a nie mam żadnego, do Colette mam tego, do Lou mam, uwaga, aż dwa skiny. Tego, ciekawostką jest to, że tego skina Elegant Lou trafiłem z legendarnego Star Dropa. Tak, to było chyba jakieś 2 dni temu, więc naprawdę niesamowite. Do Ruffsa mam jednego, do Belle mam jednego, do Baza mam jednego, do Asha mam jednego, do Lori chyba też jednego, do Kieła jednego, do Ivy jednego, ok, sobie ustawię, do Janet mam jednego, do Otisa mam niestety 0, do Sama nie mam, do Bustera nie mam, do Mandy nie mam, do LT mam jednego i do Maisie mam dwa skiny. Ok, to były moje skiny, także jeżeli chodzi o to, to już wszystkie skiny Wam pokazałem. Teraz przejdźmy sobie tutaj do katalogu, ponieważ teraz Wam pokażę, ile mam skin do każdej rzadkości. 13 skinów mam do rzadkości rzadkiej, do rzadkości bardzo rzadkiej mam aż 20 z 84, do epickich mam aż 18, do mitycznych na razie mam 0, bo i tak są drogie, a do legendarnych mam aż jednego, także okej. No oczywiście tutaj są nowe i na razie nie mam nic z tego, ale dobra. Zwykłych odznak mam 94 na 204. Z rzadkie odznaki to 46 na 136. Epickie odznaki to 55 na 204. No i legendarnych mam aż 163 na 164. Jedynie co mi brakuje to do Sakury Spike'a. A co ciekawe, ja mam bardzo podobną ale ogólnie jest więcej tych odznak legendarnych, po prostu nie mam, więc nie mam aż tylu skinów, ale ogólnie jak mam tego skina, to no na przykład pokażę, tutaj nie ma animacji, ale tutaj ma na przykład taka animacja, tu ma kolejną animację, tu ma kolejną, tu ma taką animację, tu ma na przykład taką, także ogólnie te odznaki są legendarne, bardzo fajne. Ikon graczy mam 106 na 241, większość to z zadymiarzy lub też eventów lub też z wyzwań. Tak, będę starał się, żeby tych ikon gracza mieć więcej. Sprayów mam 24 na 139, więc ogólnie moja szafka prezentuje się tak mocna siódemka lub szóstka według mnie. Na razie srebrnych skinów czy złotych nie mam żadnych, ale powiedziałem wam kiedyś, że kiedyś będę planował, żeby kupić, żeby mieć skiny.
Żeby to wszystko się udało. Ogólnie powiem wam tak, że szczerze mówiąc, że ogólnie ja jutro już wracam, także fajnie. Z jednej strony, a z drugiej nie, ale będą częściej odcinki, również będą shortsy, więc 100 łapek jak wbijecie, to będzie aż 5 osób będzie mogło wygrać po 20 zł, albo jedna osoba wygra 100 zł. Według mnie to powinno być te pierwsze, ponieważ aż 5 osób by mogło wygrać 20 zł, więc to sobie już wybierzecie, więc piszcie biorę udział, zostawiajcie 100 łapek w górę, macie na to 72 godziny, także musicie to wbić i oczywiście 1150 subskrypcji, mam nadzieję, że się uda, no i jakieś 10 godzin, tam 15 oglądania, więc tak 70 osób to całe obejrzy i będzie naprawdę fajnie. Jakie mam jeszcze plany na przyszłość Brawl Starsa, bo oczywiście dużo osób pewnie jest ciekawe. Ogólnie chciałbym do końca roku wbić 40 tysięcy pucharków. Chciałbym Was zaprosić do mojego klubu MikiHeroPL Team, bo mamy już pół miliona pucharków. Jeżeli jest miejsce lub ktoś nie gra, bo mamy kilka, chyba dwie osoby, które nie grają, mogę je wyrzucić, więc możecie wyłączyć. Wymagane pucharki to już 10 tysięcy, ze względu na to, że po prostu chciałbym, żeby gracze ten... Jeżeli chcecie mnie zaprosić do znajomych, to proszę bardzo, tu jest moje ID. Niedługo też się pojawi odcinek z moich znajomych. Tutaj już widzicie, ale to w przyszłości będzie ich o wiele więcej i o wiele lepszych. Moje ID to jest takie, więc zapraszajcie mnie, każdego przyjmę. No i ogólnie tak wygląda mój karnet, na pewno będziemy go kupywać. No i ogólnie jeszcze Wam pokażę moje moce. Poziom mocy jest takie. Bardzo dużo powyżej 10 mocy i powyżej 9, praktycznie wszyscy są na 9. Ulepszymy sobie w sumie, bo czemu by nie. No i okej, ulepszyliśmy dwie postacie na 9 moc, dobra. Także ja Wam dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, 100 łapek w górę w 72 godziny to konkurs dla 5 osób. Napiszcie biorę udział i widzimy się w kolejnym odcinku, który pojawi się najprawdopodobniej we wtorek. Do usłyszenia, cześć!